Hejka, w kolejnym odcinku o gotowaniu. Tutaj ja z tej strony Damian, Szef Kuchni. I dzisiejszym przepisem zrobimy takie Oreo w cieście z kilku składników. Już Wam pokazuję. I składniki są potrzebne oczywiście jajka, potrzebujemy dwa, ty mleko, ty mąka pszenna z proszkiem do pieczenia, szczyptą soli, yy, jeszcze cukier puder, yy, Oreo, ciastka i olej do smażenia. No oczywiście miska do przygotowania ciasta. Dobra, za momenty widzimy się, dobra, widzimy się za chwilę. Już z powrotem. Teraz musimy przygotować takie ciasto na racuchy. Ale zanim rozpoczniemy przepis, to pamiętajcie, żeby koniecznie zasubskrybować mój kanał wraz ze dzwoneczkiem, a dzięki temu nie pominie Was żaden następny odcinek. Zostawcie łapkę w górę pod moim filmem, bo serio będę miał dużo osiągnięć. Zbliżam się już wejść do osiemdziesięciu subskrybentów na moim kanale. Pamiętajcie nazwę Damian Szef Kuchni. Tam też są różne fajne przepisy o gotowaniu, więc zajrzyjcie na mój kanał. A teraz nie gadamy, tylko zajmujemy się. Dobra, teraz wbijamy do miski dwa jajka. Dobra, wbijali, wbijaliśmy już jajka. To możemy jajka schować do lodówki. I dolewamy mleko do miarki. Wlewamy tak z dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, czyli tak ćwierć litra. To schowamy też do lodówki. Dobra, wlewamy mleko. Dobra, i teraz na razie to trzeba wymieszać całość. A i piszcie w komentarzu, czy wam się podobało i chcieli, chcielibyście zrobić przepis. Oczywiście składniki będą w opisie w filmie, więc, więc śledźcie mój kanał. Tam są fajne pomysły.
Dobra. Teraz dorzucamy mąkę. Dobra, dorzucamy mąkę. No dobrze. Dobra, wsypiemy trzysta sześćdziesiąt gram mąki. To czekajcie. Już z powrotem. Musimy wytrzeć tą mąkę. No była na blacie, dobra, nieważne. Dobra, wsypujemy mąkę. Na którego dodajemy łyżeczkę proszku do pieczenia. Ty. A i jeszcze dodajemy szczyptę soli. Dobra. Mieszamy. Do momentu uzyskania gęstej i dobrej konsystencji ciasta. Dobra, mamy już takie ciasto. Zaczekajcie, pauza. Dobra, już z powrotem. To w sumie mąkę możemy schować. Dobra, teraz dodajemy cukier puder do tego ciasta. I też będziemy dodawać i, i też to będzie jako na, po, na posypkę na efekcie końcowym. A teraz prosimy dodać. Dobra, tyle wystarczy. To jeżeli wystarczyło jeszcze na, na posypkę, czyli na efekt, na efekt końcowy. A dobra, nieważne, nie gadamy, tylko zajmujemy się. Dobra, nieważne, mieszamy.
No dobrze, uzyskaliśmy taką fajną konsystencję. Zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, już z powrotem. Teraz w garnku nalewamy olej do smażenia. Dobra, wylewamy olej. W sumie to tyle. No dobrze, teraz musimy tylko włączyć gaz. Tylko czekajcie, bo muszę wytrzeć, bo, bo się będzie przypalać. No dobrze. No dobrze. Widzimy się my po pauzie, jak się olej nagrzeje. Dobra, pauza. Dobra, już jesteśmy z powrotem. Olej, jak widać, się już nagrzał. Teraz zobaczcie, mamy ciastko Oreo. Musimy to rozpakować, rozpakować. Dobra, mamy ciastka Oreo. No i zobaczcie. Bierzemy skrzypce. Bierzemy ciastko Oreo i maczamy dokładnie w cieście. Jak widać, już obtoczony, a następnie wrzucam do rozgrzanego oleju. Smażymy do momentu złotego koloru, bierzemy następne, maczamy w cieście. Po podobnym przepisie jak robiliśmy jab-, jabłka w cieście. No, no to też tak było. Że braliśmy jabłko i maczaliśmy w cieście naleśnikowym. No dobra, wrzucamy kolejną. No i smażymy do momentu złotego koloru. Następnie. No dobrze. Smażymy kilka minut z obu stron, a staną się złote. Dobra, smażymy, dobra. Widzimy się my za chwilę. Już z powrotem. Jak widać, już się, już się usmażyło. I teraz bierzemy pyk w łapę i na papierowy ręcznik. Będziemy odsączać tłuszcz.
O, i tak się prezentuje. Smażymy kolejną partię, czyli, czyli kolejne sztuki. Bierzemy i odsączamy. Kolejny raz bierzemy ciastko Oreo, maczamy w cieście i wrzucamy w rozgrzany tłuszcz. Tak jak mówiłem, smażymy kilka minut z obu stron do momentu złotego koloru. Wrzucamy kolejną. No dobrze, smażymy. Dobra, smażymy kilka minut, no na razie chwila pauza. Już z powrotem. Wyłączamy gaz. Już się pięknie usmażyło. Ściągamy na papierowy ręcznik i odsączamy z tłuszczu. No dobrze. Jak widać, pięknie się już usmażyło. Przekładamy na nam talerz. To w sumie to możemy wyrzucić. Dobra. I teraz y, wykończyć mamy jeszcze cukrem pudrem y, do, do dekoracji. Tylko czekać, bo musimy wziąć. O, jak widać, pięknie się już usmażyło, prezentuje się fajnie na talerzu. A wy co sądzicie o takim deserze? Napisz, napiszcie koniecznie w komentarzu. I tak jak mówię, dajcie lajka oraz suba na mój kanał. I do zobaczenia na następnym filmie.
I piszcie w komentarzu, czy wam się podoba i chcieli, chcielibyście zrobić ten przepis. Oczywiście będą składniki w opisie filmie i na, na inne kanały też możecie, na inne filmy też możecie zajrzeć na mój kanał pod tytułem Damian Szef Kuchni. I zbliżamy się już do osiemdziesięciu subskrybentów, więc subskrybujcie mój kanał wraz ze dzwoneczkiem, dajcie lajka. I tak jak mówię, piszcie komentarze, co wy sądzicie o takim przygotowanym deserze. No, do następnego filmu, pa!